Do klubowej gabloty trafił Superpuchar i Puchar Polski, ale brązowy medal był wynikiem zdecydowanie poniżej oczekiwań. W Tychach zawsze walczy się o najwyższe cele, dlatego po zakończeniu sezonu 2023-2024 w klubie doszło do wielu zmian. Kluczowa decyzja zapadła bardzo szybko, bo kilka tygodni po zakończeniu rozgrywek.
Jego imię było bardzo często skandowane przez kibiców, ale kilka miesięcy po oficjalnym pożegnaniu nie spodziewał się, że GKS Tychy tak szybko o nim sobie przypomni.
Jarosław Rzeszutko proszony jest natychmiast do pokoju kierownika sekcji hokeja na lodzie. Sprawa jest bardzo pilna.
Jarosław Rzeszutko przyjął zaproszenie do współpracy i 25 kwietnia został wybrany nowym kierownikiem sekcji hokeja na lodzie. Pracy miał bardzo dużą, bo po sezonie z drużyny odeszło aż 12 zawodników.
Podpatrujemy z trenerami, jak sobie zawodnicy radzą.
Nowy kierownik w biurze gościł rzadko, bo z reguły można go było spotkać w terenie. Już na początku maja drużyna pod czujnym okiem Jarosława Rzeszutko rozpoczęła przygotowania do nowego sezonu. Kiedy zawodnicy poznawali zakamarki Paprocańskiego Jeziora, władze klubu rozpoczęły wyścig o najlepszych zawodników na rynku.
Rozpoczynam licytację, biorę po 200 zł od każdej drużyny i słucham badawczo.
Tyszanie awanturowali się bardzo mocno i wygrali licytację o czołowego polskiego zawodnika. Rywalizacja o pasia zakończyła się sukcesem, tak samo jak wyselekcjonowanie odpowiedniej łyżki.
Już nie musicie szukać, zostaję w Tychach.
Tyszanie aktywnie szukali wzmocnień na rynku transferowym i pozyskali wartościowych obcokrajowców. Kadra została odmłodzona i odpowiednio zbilansowana. Część zawodników była już znana kibicom z występów na taflach Tauron Hokej Ligi, ale prawdziwym objawieniem rozgrywek został on.
I have liked to be here.
W sumie poza Rasmusem Heljanko do zespołu dołączyło 7 nowych zawodników.
Win every trophy we participate in.
Pierwszego trofeum nie udało się wygrać, bo w meczu o Superpuchar Polski Tyszanie przegrali po dogrywce 2-3. Na krajowym podwórku podopieczni Pekki Tirkkonena od początku radzili sobie śpiewająco. Niesieni fantastycznym dopingiem kibiców, trójkolorowi po dwóch rundach byli liderem tabeli, tym samym z pierwszego miejsca zapewnili sobie awans do turnieju finałowego Pucharu Polski, a sami zawodnicy z klasą i elegancją prezentowali się nie tylko na tafli.
And I hope the gift will be next 2 days.
Życzenie kapitana szybko się spełniło, bo kilka dni później GKS Tychy po raz 11 w historii wywalczył Puchar Polski.
Chcielibyśmy w imieniu całej drużyny wam podziękować, że kolejny rok już tradycyjnie spędzacie z nami Sylwestra, że to nie Kiribati jest pierwszy, a Tychy już od 3 lat pierwsi mają Sylwestra.
Tyszanie w kolejnych tygodniach nadal prezentowali wystrzałową formę i do końca sezonu zasadniczego utrzymali pierwsze miejsce w tabeli. Najważniejsza operacja była jednak dopiero przed nimi. Ciśnienie było coraz większe, bo serce polskiego hokeja znowu zabiło przy Degola. Sanok walczył o życie nie tylko na tafli, ale w ćwierćfinale Tyszanie byli dla nich bezlitośni. Trójkolorowi jako pierwsi zameldowali się w półfinale play-off.
Prepare our body and prepare our heads for the war. That will be really important.
Te słowa okazały się prorocze, bo w półfinale czekała ich prawdziwa wojna. Do wyłonienia finalisty potrzebnych było aż 6 spotkań. Po dwóch bataliach Tyszanie prowadzili już 2-0, ale przegrali kolejne dwa starcia w Jastrzębiu. Później znowu wygrali przed własną publicznością i w końcu czekał ich szalony mecz na Jastorze. Wydawało się, że w ostatniej sekundzie regulaminowego czasu gry JKH zdobyło bramkę, ale na szczęście po wideoweryfikacji okazało się, że gol padł minimalnie po końcowej syrenie. Ostateczny cios w dogrywce zadał Alan Łyszczarczyk i mogliśmy świętować awans do finału.
That was fun to play today. We show that we are a great team and that's not enough. We have 4 more we need.
W wielkim finale czekały nas derby i czas na wyrównanie rachunków. W rywalizacji z GKS-em Katowice Tyszanie prowadzili 2-0, następnie 3-1 i wtedy wszystko zaczęło się wymykać spod kontroli. Gieksa doprowadziła do remisu i decydujący mecz o mistrzostwo został rozegrany w Tychach. Tyszanie przegrywali już 0-1, ale ostatecznie wygrali 4-2 i mogli świętować szóste w historii klubu Mistrzostwo Polski. Ciężar gry w najważniejszej części sezonu wzięli na siebie reprezentanci Polski oraz obcokrajowcy, którzy znakomicie wywiązywali się ze swoich zadań. Czasu na świętowanie nie było zbyt dużo, bo władze klubu bardzo szybko rozpoczęły kompletowanie składu na nowy sezon.
Pekka Tirkkonen valmentaa täällä myös ensi kaudella.
Wspólny język drużyna złapała nie tylko na lodzie, ale i poza nim, bo wszyscy w klubie doskonale się rozumieli. Kontrakt z Pekką Tirkkonenem został przedłużony, a w drukarce czekały już kolejne umowy. Kontrakty z kluczowymi zawodnikami zostały przedłużone, obrona nadal jest bardzo szczelna, a nowe umowy dla napastników również zostały szybko dostarczone. I na koniec najważniejsze. Kapitan wcale nie odleciał po znakomitym sezonie, bo nadal swoją grą i charyzmą będzie wznosił drużynę na najwyższy europejski poziom.